Zarówno w wielomilionowych spadkach, jak i w spadkach, gdzie w grę wchodzą mniejsze kwoty w Stanach Zjednoczonych, zawsze mamy do czynienia z funkcją administratora spadku w postępowaniu ustawowym. Taka osoba nie musi być adwokatem, nie musi być prawnikiem. Jest to osoba, która wystarczy doświadczenie w zarządzaniu spadkiem. Funkcją administratora spadku jest spieniężenie majątku po osobie zmarłej, spłacenie w całości zadłużenia, które pozostało i rozdysponowanie między spadkobierców majątku. Tak postępuje uczciwy administrator spadku. Natomiast niedawno mieliśmy do czynienia z sytuacją, kiedy w Chicago zmarła starsza osoba, pozostawiając sąsiadce informację, że na wypadek śmierci daleki kuzyn i jego syn są jedynymi spadkobiercami jej majątku. Po śmierci sąsiadka zadzwoniła do rodziny, rodzina przyleciała do Stanów, nie znali w ogóle języka angielskiego. Pani wytłumaczyła, że nie trzeba adwokata, nie trzeba skomplikowanych postępowań, jej córka ma doświadczenie jako administrator spadku i takie postępowanie nieodpłatnie z przyjemnością przeprowadzi dla beneficjentów tego spadku. Panowie podpisali dokumenty w języku angielskim, żadny z nich nie rozumiał absolutnie, jaki dokument podpisuje i wrócili do Polski w oczekiwaniu na swoje pieniądze. Po około miesiącu otrzymali czeki na 1000 dolarów. Tych czeków nie dało się w żadnym polskim banku zrealizować. Odesłali do administratora spadku z prośbą o inny rodzaj przelewu albo udostępnienie środków w inny sposób. I administrator poinformował, że sąd wstrzymuje wypłatę tych czeków i trzeba czekać, aż całe postępowanie się skończy, co potrwa pewnie kilka lat. Po upływie roku panowie zaczęli się interesować, jak naprawdę wyglądają postępowania spadkowe w Stanach Zjednoczonych i zauważyli, że to postępowanie powinno być krótsze, środki powinny być wypłacone częściej albo wcześniej, natomiast również sąd powinien mieć nadzór nad wypłatą tych środków. Postanowili wrócić do Stanów, odnaleźć panią administrator, dowiedzieć się, co się stało. Oczywiście pani administrator nie mieszkała już pod wskazanym adresem, majątek dawno został spieniężony, a pieniądze wyprowadzone z konta spadku. Nie mogli już jej więcej odnaleźć. W tym momencie spadek o wartości około miliona dolarów przepadł. Sprawa jest zgłoszona do prokuratury, ale jakie będą dalsze konsekwencje, czy kiedykolwiek uda odnaleźć się naszego administratora spadku, tego na dzień dzisiejszy nikt nie wie. Jest to ostrzeżenie dla wszystkich, którzy odziedziczyli spadki w Stanach, nieważne jak duże, że funkcja administratora spadku jest funkcją kluczową w postępowaniu spadkowym i musimy bardzo rozsądnie dobierać osoby, które tą funkcję dla nas pełnią i przede wszystkim żądać dokumentów w języku polskim, abyśmy rozumieli, jaki dokument podpisujemy dla sądu bądź administratora w Stanach.